Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj po raz kolejny przychodzę do Was z zestawem ze sklepu Oraloa i dzisiaj po raz kolejny chciałabym Wam pokazać zestaw jeszcze przedpremierowo, czyli jeszcze zanim będzie dostępny w sklepie. Jego premiera będzie miała miejsce 17 lutego, więc już za kilka dni. Ja bardzo się cieszę, że mogę Wam pokazywać te zestawy wcześniej, że mam okazję je wcześniej przetestować, zanim jeszcze wejdą do sprzedaży. Tutaj tym razem mam większy zestaw niż ten, co poprzednio Wam pokazywałam, ale jest równie piękny. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Jeżeli chodzi jeszcze o dostawę, bo ja Wam nie mówiłam w poprzednim filmiku, za pierwszym razem, kiedy zamawiałam paczkę, to ja czekałam na nią 7 dni. I to takich dosłownie 7 dni, nie 7 dni roboczych, tylko ogólnie 7 dni. Teraz te zestawy zostały do mnie wysłane tak jakby w pierwszy dzień naszych polskich świąt i już przed Sylwestrem one u mnie były i w zasadzie czekałam na nie dosłownie chwilkę i byłam w takim szoku, że z zagranicy paczka może dojść dosłownie w kilka dni. Ja naprawdę się nie spodziewałam i tym bardziej, że u nas były święta, ja liczyłam, że to przyjdzie do mnie dopiero po nowym roku, a tutaj się okazało, że jeszcze przyszło w starym, więc naprawdę podziwiam za to, jeżeli Wy chcecie mieć mozaikę dobrej jakości i przede wszystkim szybko, to jak najbardziej polecam Wam ten sklep, bo wydaje mi się, że chyba nigdzie indziej nie dostaniecie tak szybko paczki. Chyba że zamówicie z Polski do Polski, no to wtedy wiadomo, że będzie szybciej. Ja teraz sobie rozrywam folię i pokazuję Wam, co mamy w środku. Oddaliłam nieco kamerę i spróbuję Wam tutaj wszystko pokazać, ale znowu będzie to bardzo trudne z uwagi na duży rozmiar tego obrazu. Ja uwielbiam takie giganty. Zobaczymy, ile tutaj będzie kolorów, bo jestem bardzo ciekawa. Zobaczcie. Ojejku, ale tutaj są piękne kolory. O, widzę, że tutaj też jest sporo.
Dobra, to jest bardziej taki format, nie wiem, 60 na 60 cm, czyli taki kwadrat, tak jak myślałam. W zestawie mamy oczywiście diamenciki, o których zaraz Wam opowiem. Tutaj mamy diamenciki okrągłe, więc dla mnie to nowość. Do tej pory te zestawy, które miałam z tego sklepu, miały kwadratowe diamenciki. Tutaj są wszystkie nasze narzędzia i znowu widzę, że jest penseta w nowym kolorze. Mamy tutaj również dwie karteczki. Jedna z tych karteczek to instrukcja obsługi w różnych językach. Jest tutaj również instrukcja obrazkowa, jakby ktoś nie potrafił przetłumaczyć sobie tego. No i tutaj standardowo kartka, którą ja uwielbiam, czyli naklejki. I tutaj mamy jedną dużą naklejkę, którą można nakleić na przykład na organizer albo do swojego zeszytu można wkleić, bo wiem, że są tutaj osoby, które prowadzą diamentowy dziennik i podobnie jak ja wpisuję sobie do takiego zeszytu moje postępy z haftu krzyżykowego, to są osoby, które prowadzą taki zeszyt właśnie do mozaiki, więc jeżeli macie taki zeszyt, to możecie sobie to wkleić do zeszytu, a jeżeli nie macie, to możecie sobie to nakleić na organizer i wtedy będziecie wiedzieć, który organizer jest do jakiego projektu. Tutaj jest oczywiście nazwa sklepu, dalej mamy autora obrazu. Ja też już Wam kiedyś wspominałam, że te obrazy, które znajdziecie w tym sklepie, są obrazami licencjonowanymi, czyli one są tworzone specjalnie tak jakby dla tego sklepu. Nie znajdziecie ich nigdzie indziej, tylko właśnie w tym sklepie, więc tutaj macie podane, zawsze autor jest tutaj, pod spodem jest podany tytuł obrazu, wizualizacja, jak to ma wyglądać. Oczywiście wszystkie dane techniczne, wymiary, jakieś kody, a tutaj są naklejki z oznaczeniami. One są o tyle fajne, że kiedy wyklejacie i nakleicie sobie na swoje organizery, na swoje pojemniczki właśnie te naklejki, to nie musicie patrzeć na obraz, na legendę i na pojemniczki, tylko automatycznie patrzycie sobie obraz, organizer, obraz, organizer, dlatego że te znaczki tutaj odpowiadają tym znaczkom tutaj, więc nie trzeba niczego szukać, numerków i tak dalej. To jest naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Teraz sobie otworzę to, bo jestem ciekawa, co tutaj jest. Z tego, co zauważyłam, to w każdym tym zestawie jest coś innego. Niby są jakieś tam Elementy, które się powielają, ale tak nie do końca. Ale piękna penseta, nowy kolor. Dobra, czyli tutaj mamy tackę, zwykłą białą tackę z dzióbkiem. Ja bardzo lubię te dzióbki tutaj. Mamy żywicę w takim pudełeczku, żeby nam nic nie wysychało. Tutaj są trzy kółeczka, one są pokryte folią. Żeby sobie to nabrać, to trzeba odkleić z nich folię. Dzięki temu ta żywica będzie nam służyła dłużej, ona nie będzie wysychała. To jest bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie. Mamy tutaj również długopis i dwie końcówki. Jedną mam tutaj, drugą mam tutaj, a tu na dole jest ta standardowa końcówka. No i oczywiście penseta. Tutaj mam coś mi się przykleiło na tą pensetę. Dobra, mało istotne. Można to ściągnąć. Dobra, zdrapałam. Penseta, ta penseta jest inna niż te poprzednie, dlatego że ona jest w dotyku taka bardziej chropowata, ma zupełnie inną strukturę, nie jest taka gładziutka. No i tutaj mamy oczywiście piękny styk pensety, ja zawsze zwracam na to uwagę. Wy być może tego nie widzicie, ale penseta ma naprawdę piękny styk, co oznacza, że fajnie będzie nam łapała diamenciki i właśnie ona jest tak super chropowata, no przeurocze to jest, naprawdę. Bardzo miła w dotyku. Ja sobie to teraz tutaj zapakuję wszystko. Nie chciałabym, żeby mi się tutaj coś pogubiło. Jeżeli chodzi o kolorki, to kolorów mamy w tym zestawie 55. Są one standardowo w woreczkach strunowych. Ja to teraz odpakuję, żeby Wam za bardzo nie szeleścić i opowiem Wam, co my tutaj dokładnie mamy. Rozłożyłam sobie diamenciki na dwie kubki, dlatego że tak jak w poprzednich zestawach mamy diamenciki błyszczące i diamenciki matowe. O ile można je nazwać matowymi, ponieważ one również się błyszczą, ale mniej. I teraz tak, Zauważyłam, że tak czy tak, te okrągłe i tak błyszczą się bardziej niż te kwadratowe, pomimo że są matowe. Chyba że to jest tylko takie moje złudzenie. Już Wam pokażę z bliska. Tutaj są różowe matowe, a tutaj są różowe błyszczące. Być może tutaj tego błysku tak nie widać. Dużo bardziej błyszczą chyba te kwadraty, powiem Wam, bo tutaj niby widać ten błysk, ale od tych kwadratowych światło odbija się dużo bardziej. Takie mam wrażenie, że właśnie, chyba że to tylko ten kolor. Chyba że to tylko przy tym kolorze, bo na przykład te błyszczą się identycznie. Przepięknie to tutaj widać. To chyba zależy właśnie od koloru, to chyba po prostu zależy. Bo jedne widzę, że błyszczą bardziej, drugie troszkę mniej. O, zobaczcie, jak te pięknie odbijają światło. Wygląda to naprawdę cudownie. Połączenie tych diamencików, właśnie tych błyszczących z tymi matowymi, jest rewelacyjne. Na obrazie to wygląda po prostu przepięknie. Tutaj mam cały czas problem z ostrością. Przepięknie to wygląda. Tutaj Wam pokazuję pokrótce, jakie mamy kolorki. Ja sobie teraz to wszystko z powrotem poukładam i przeanalizujemy sobie tak dokładniej ten obraz. Rozłożę go standardowo na podłodze, pokażę Wam go tak z góry i zobaczymy z bliska, jak wygląda rozkład znaczków. Tak wygląda ten obraz w całości. Wygląda naprawdę przepięknie. Tutaj te balony, jakieś drzewka, roślinki. Wygląda to naprawdę bajecznie. Nie wiem tutaj również, jaki jest poziom trudności tego obrazu. Natomiast zobaczcie, jakie są duże tutaj elementy do wyklejania. Po tym mogę stwierdzić, że jest to dość prosty obraz. Tutaj są bardzo duże jakieś tam fragmenty. Podobnie jest tutaj z tłem, ale jak widzicie, są również fragmenty, gdzie no, wymagane jest troszeczkę więcej zaangażowania i zmiany tych kolorów. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda z bliska. Ja tutaj trochę trzęsie mi się ręka, przepraszam bardzo, ale próbuję Wam to jakoś zobrazować. Naprawdę przepięknie to wygląda. Tutaj również jest ta grubsza folia, tak jak w reszcie tych zestawów.
Wygląda to naprawdę, naprawdę przepięknie. Właśnie zaskakuje mnie to, że te obrazy mają takie duże formaty. Ja uwielbiam takie duże obrazy. Tutaj również nawet zwróciłam uwagę, że na dole mamy wizualizację całego tego obrazu i też tutaj te dane. Mamy również tutaj te dwie legendy, tutaj i tutaj. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie na temat tego obrazu. Ja już powiedziałam, że jak tylko będę kończyła ten pierwszy, to będę zaczynała następne. Na pewno chciałabym je wykleić. Jak tylko będę miała jakieś ręce do pomocy, to oczywiście będę Wam pokazywała wyklejanie tych obrazów. Bardzo często jest tak, że ktoś jak ma ochotę sobie powyklejać, to przychodzi do mnie i mi pomaga, za co jestem zawsze bardzo wdzięczna, bo ja mam ogromną pomoc, a ktoś ma ogromną taką frajdę właśnie z tego wyklejania, więc jak tylko będę miała jakieś ręce do pomocy, to będę Wam pokazywała postępy zarówno na tym moim pierwszym obrazie, który wyklejałam, jak i na tych następnych. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jak Wam się podoba ten obraz i czy będziecie czekać na jego premierę. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!